To jest sposób na wyprodukowanie najgorszej czekolady na świecie. Druga część dziwnych kulinarnych połączeń, które znaleźliśmy w internecie. Podobno okazuje się, że ludzie potrafią najprostsze rzeczy jeść w dziwny sposób.
To jest seria robiona właśnie z Wami, także nie bójcie się pisać w komentarzu, co jeszcze macie ochotę, żebyśmy my w Waszym imieniu no najzwyczajniej w świecie spróbowali. Po co Wasz żołądek ma cierpieć? Niech cierpi po prostu nasz. Tak. Sześć dań, sześć dziwnych połączeń, które znaleźliśmy w internecie i które rzekomo mają być pyszne. Pierwsze dwa odcinki znaleźliśmy w necie, resztę pociągniemy już razem z Waszych komentarzy.
Tak.
Zaczyna ten, kto zacznie.
To podaj mi tościki, proszę.
Uuu.
Przygotowałem wersję, no wydaje mi się, że to jest wersja śniadanie na słodko. I teraz tak, do tych tościków potrzebujemy majonez, tak? Ten jest już na poczętu.
Ach. Easy, easy, musi wypalić. Łobaben.
Czy wszystko z majonezem smakuje lepiej?
Na razie wszystko, sztaba.
Na razie wszystko.
Na razie wszystko.
Daj nóż do smarowanka. Smarujemy z dwóch stron majonezem. Nie bójcie się ilości, w końcu nie jesteśmy na diecie.
Sztaba, kolejny raz robisz mi mindfucka, no.
Dlaczego?
Tobie też, Kuba?
Ale o co wam chodzi?
Z dwóch stron kromki, jakbyś smarował, to by było od góry i od dołu.
Weź mu wytłumacz. To nie jest, że smarujemy z dwóch stron.
Smarujesz dwie kromki.
Smarujemy dwie kromki z jednej strony.
Ale robiąc takiego sandwicha smarujesz z dwóch stron!
Nie!
Komentarze! Niech odpowiedzą na to!
No znowu nie wiem, o co ci chodzi. I już myślę, jak to zacząłeś, jak ty to będziesz w powietrzu, jak ty to położysz.
I teraz magiczny składnik. Dun, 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 dun.
<coughs> To chyba za mało dałem majonezu, coś czuję.
Pineapple slices!
Rozumiem, kładę.
No tak, no możesz sobie zrobić, nie wiem, posiekać go, nie widzę powodu, nie?
Przykrywam.
No tak. No i jak to mówią, bon appetit.
Czuję, że to będzie zajebiste. Smakuje jak moja ulubiona sałatka, mojej ulubionej cioci złotej, Kuby mamy, z kukurydzą, kurczakiem i z ananasem.
Wiem, która.
Strasznie jej nie lubię.
Wiem, która.
Ty jej nie lubisz?
Uwielbiam.
Nie lubię ananasa.
Nie lubisz swojej cioci?
Kogo nie lubisz? Sałatki czy cioci?
Ananasa.
Ej, ty, ej, jest coś, co ty lubisz? Co ty w ogóle jesz? Dlatego on jest chudy człowiek, on nic nie lubi.
Będź!
Pierwsze danie i strzał. Jem lekko, lekko kwaśno, słono coś.
A to jest jeszcze majonez w syropie, ale to musi być chleb tostowy.
Słuchajcie, rozmawiałem przez telefon, musieliśmy zrobić cięcie, bo ważny telefon i zjadłem całe. Słuchaj, Artur, chodź, zapraszamy cię.
Już, już, już biegnę. Zobacz, jaki uśmiechnięty jestem od razu. Chyba znaczy, że głodny.
Jak ci smakuje ananas? Czy lubisz czasami w ogóle zjeść ananas?
Tak.
Lubisz mocno przypieczone, czy tak?
Jak zrobić, tak będzie.
Masz jedyną, Arci, szansę widzieć proces przygotowania.
No nie wierzę, że tak proste połączenie, wbrew pozorom dziwaczne, ale proste.
Czy on smaruje teraz z dwóch stron, prawda?
Tak
No bo że robi takiego sandwicha, czyli z dwóch stron musi być posmarowane.
Nie, już mu nie tłumacz. Zapytaj, z ilu stron smaruje.
z jednej.
No.
I z drugiej.
A sama twierdzi, że to jest smarowanie chleba z dwóch stron.
Nie no, jak z jednej strony.
Co są...
No ale jak robisz sandwicha, to masz go na dole i na górze
No co ty jesteś głupi?
O kurde.
posmarowanego.
O kurde, ale zimne. O.
No nie!
No nie!
Co?
O!
Nie?
Nie! Czekaj, czekaj, człowieku!
Jak?
A co wy dajecie gościowi, który je proste rzeczy?
Człowieku! Bo się nam sztaba zmarnuje, bo widzę, że on nie jest wart tego, żeby całe jeść.
Ale fakt jest taki, że chyba nie poznał smaku ananasa. Tylko po konsystencji.
Masakra. Masakra, nie?
Przed chwilą skończyliśmy pierwszy odcinek. Dużo zjedliśmy, więc nie jesteśmy głodni, a i tak to jest dla mnie wypasione.
Nie, to mogło być w naszej knajpie.
Będę to robił, będę to robił.
Ale powiem wam.
To jest narodowe danie Łobabelandii. A ty występujesz w YouTube'owym show, <laughs> gdzie testujemy niepasujące do siebie rzekomo połączenia. Czy kiedykolwiek jeszcze powtórzysz ten eksperyment? I nie mamy współpracy z producentem tych oto ananasów.
Ja nie.
Nie. No dobrze.
<laughs> Ale słuchajcie, wiecie co, i tak to była dobra próba, bo jak sądzę, że zaraz coś połączycie, to wolę iść już do pracy dalej. <laughs> Bo się boję.
No nie.
Pierwszy strzał.
Myślę, żebyś sobie spróbował, bo ty wymyśliłeś. Dobrze. Chodź, to ja wyciągnę drugie. Bo mój pomysł znalazłem w internecie.
No. Znaczy, zostawiamy to jako fajne, tak?
To się...
Tak.
To tak. Pamiętasz, jak na patokawalerce zacząłeś solić czekoladę? Tak grubo. Pomyślałem sobie, że są inne rzeczy solone, które uwielbiamy i niestety, już też to jadłeś, skoro połączyliśmy czekoladę z solą i była zajebista, to jak przyłączymy pyszne, pyszne chipsy z solą,
O kurde. O kurde. Ale to nawet z założenia smacznie brzmi.
to czy będą zajebiste? I teraz jest pytanie, jaką technikę obrać? Moczenia?
Chyba nakładania, bo one się połamią.
Nie, bo jak zamoczysz, to złamie ci się.
<laughs>
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Że do podniebienia, czy co?
Sandwich?
Do podniebienia.
Weź to na język, czekoladę, a tu do góry.
Dobra, to ja sobie zrobię. No. Dobra.
Aha, sposób jedzenia, jak Oreo.
A, to jest ciekawe, no.
Sól idzie podniebienie, a to na języczku się rozpuszcza.
Widać, że to jesteś techniczny, ale jaja. Inaczej. Dlatego czekolada jest z jednej strony solona.
Czyli...
Dobra, ostatni.
O, ostatni.
To nie jest takie
Nie robi na mnie
Nie.
na
szału. No nie robi,
Znaczy,
masowe żarcie.
nie.
szczerze, to coś takiego, wow, ty, to pasuje.
To pasuje, tak.
Takie emocje.
Dla mnie spoko, ale za dużo zabawy.
Ktoś nie miał racji.
Ja powiem tak, jeśli po prostu
Patrz, patrz, aż się z nie pożegnał. <laughs> Tak jak Archie, języczkiem, to na języczek, czekoladka na języczek.
Te chipsy są dziwne.
One są lekko kwaśne, aha.
sam jesteś ostrożny.
Archie miał rację. To nie pykło.
Ja szkoda.
Nie pykło.
Jest bardzo mało rzeczy, które nie smakują z Nutellą, ale no tu okazało się, że jedną z tych rzeczy są chipsy.
Sztaba numer... Co? Dopiero numer 3?
No trzy. Za dużo o tej Nutelli gadaliśmy.
Tak.
Jest takie zdjęcie, I swear, zresztą widzicie, gdzie ktoś wsadził Snickersa do ogórka. Więc starałem się wybrać największe ogórki, jakie były, więc sprawdźmy, czy to może być dobre. Ja w to nie wierzę.
I co, według tego zdjęcia ty to wydrążysz?
Nie wydrążę teraz ogórka, bo nie mam sprzętu, więc co zrobić, dlaczego wydrążę? Czy po prostu przetnę na pół, wyciągnę ten środek i wsadzę tu Snickersa i go zamknę?
Racja. Ty, ja myślę, że ja sztaba to przetnę na pół.
No właśnie tak, możesz przeciąć tego.
Myślę, że to tak powinno zostać zrobione.
Na razie zrobimy jednego, no bo nie Przekroimy go na pół, zobaczymy, jak smakuje.
I co? I po prostu tak?
No tak.
Idealnie.
Poczekaj, która była połówka?
Ładnie to żeś zrobił, panie.
No i teraz masz takiego, nie? Ciut podobna sytuacja jak z masłem orzechowym i piklami, bo sam w sobie taki Snickers jest dosyć suchawy.
Mhm.
Mi się wydaje, że ogórek jest za mokry na czekoladę. Pamiętasz, jak próbowaliśmy robić rzeczy z czekoladą, wszystkie, które były powiązane z mokrymi produktami, nie wychodziło wtedy. Jak oblewaliśmy czekoladą, tak.
Tak było? O ile czekolada dobrze komponuje się smakiem słonym, to źle się ze smakiem octowym. To źle, no, nie smakuje.
Bardzo źle. No nie pykło, no jeżeli znajdziecie pikle takie całe, no to możecie sobie nadziewać, ale ja się spodziewałem, że to nie pyknie i jest to po prostu niedobre.
Nie.
Jest to po prostu niedobre i to nie ma najmniejszego sensu. Ani to słodkie, ani nie pasuje jako przekąska, ani nie pasuje pod wódkę, ani nie pasuje, żeby komuś to podać.
To pasuje w Rosji, bo w Rosji jak podajesz, masz imprezę. I podajesz już herbatę i ciasto, to jest znak dla gości, że mają wyjść.
No. A słyszałem, no.
Serio. No. Więc jak możecie mieć taki znak, sygnał, że jak gościom, ja jestem pewien, że oni wyjdą. Jak podasz im te... Poczekajcie, coś wam, jesteście głodni? Poczekajcie. Nie, nie drążysz. Proszę. Oni to zjedzą i wyjdą.
O, musimy się zbierać.
Tak, tak, już późno, już jest ciemno, już jest ciemno, Halinka jest ciemno, od 16 jest ciemno.
<laughs> Już późno. Chodź, Halinka, chodź. Jeszcze pranie rozwiesza. To jest dobre.
Żelazko! Żelazko! Dobrze, bez historii. Kojarzycie?
Oreo, Oreo, Oreo.
Oreu! Czemu na stół jeździsz, taba?
Nie wiem.
Bo to jest odjazdowy program! Aaaa! Cringe, mrozi. Nie rozumiałem nigdy fenomenu tych ciastek.
Fenomenu Oreo. Nadzienie bardzo lubię, ale to ciastko tak to coś...
Wiele reklam pokazuje, jak ktoś wkłada te ciastko i mocza w mleku.
Tak, i to jest po prostu...
Tego fenomenu jeszcze...
Że się specjalnie trzeba tutaj widelec wsadzić, a nawet ktoś wyprodukował specjalny widelec do moczenia.
A ja znalazłem, panie Sebastianie, zdjęcie.
Że komuś się skończyło mleko.
Tak. I ponoć moczenie Oreo w soku pomarańczowym to jest to.
Ale ja nie będę moczył bez widelca.
Ale po co? Ale why?
Bo całego zamoczysz, a tak to...
To powinien ten z Instagrama nam pokazać, a tak co? A całego mam zamoczyć?
No a jakbyś trzymał palcami, to byś paluchy wsadził do mleka na przykład, nie?
Ja rozumiem. Co?
No nie wiem jak długo, no nie wiem.
Ty, puszcza bańki. Z mojego lecą bańki.
No moje też pierdzi, nie?
Patrz, widzisz, Kuba, jak powietrze wlatuje? O kurwa.
O.
Ale jaja. No to jest hit. Nie smakuje mi to ani trochę. Ale to są, jak ktoś lubi pomarańczowe delicje.
Nie, to są gorzkie delicje. No to wyjmij ją.
Chodź, am, am. Nie no, am.
Ale tutaj widać mnie.
Dawaj tu am. Nie, bo ty chcesz pół gryzka, no weź.
Widać mnie. Daj mi to.
A no to chyba, że no.
Nie chcę, wezmę całe.
A co?
Pogryź najpierw dobrze, zanim ocenisz, dobrze?
No. Tak?
Okropieństwo.
Nie, kogoś nie ma, kogo by tego smakowało?
Nie.
Nie ma na świecie takiego człowieka? Ani innego? Jesteś pewien?
Zwyrol byłby musiał straszny.
Tak.
Nie, to jest tragiczne. Ale tragedia, ja pierdzielę.
Poczekajcie, ale stworzyliśmy zupełnie inne coś.
Nie wiem, czy też tak mieliście za dzieciaka, tak? Ale na przykład brało się herbatkę, tak? Gorącą herbatkę I maczało się herbatniki. I zawsze z siostrą robiliśmy takie zawody, tak?
No.
Kto dłużej zamoczy ten herbatnik i uda mu się wyciągnąć, żeby on się nie przerwał i nie spadł do herbaty.
To wy wymyśliliście Squid Game? <laughs> Jak ci się pije sok z pokalka do lodów?
Ten sok jest w porządku, nie? Ale sam sok, bez Oreo.
Trochę kwaśny, ale dobrze. Chowam sok, bo nie zasługiwał jako miks z Oreo.
Nie. O nie! Wrzucili wstawkę w środku filmu, to znaczy, że chcą nam coś powiedzieć. Dokładnie tak. Otóż, kochani, jesteście w trakcie oglądania filmu, w którym testujemy, sprawdzamy, smakujemy dziwne połączenia kulinarne. Ale to nie są jedyne dziwne rzeczy, które ostatnio zrobiliśmy. W opisie pod filmem macie link, który zaprowadzi Was do... A, myślicie, że Wam się przyciął net. Nie, ja się po prostu przyciąłem. Link zaprowadzi Was do filmu, w którym połączyliśmy zwykłe rzeczy z dziwnymi konkurencjami. Czyli połączyliśmy rzeczy, które totalnie nie były zaprojektowane do tego, co z nimi zrobiliśmy. Zobaczcie, jak wyszło. Ale zdradzę, wyszło zajebiście. Kochani, przechodzimy do lekko trudniejszego pomysłu, bo trzeba będzie uruchomić kuchenkę.
Piszcie oczywiście nadal w komentarzach, co chcecie, żebyśmy zrobili. W sensie, jaki miks.
Jest delikatny problem, ponieważ znalazłem taki pomysł, że ktoś wziął zupkę China, ale było tak, że tutaj się gotowała zupka, a tu wsadzona była czekolada.
Ja też, jak przeglądałem, widziałem to zdjęcie, ale dawaj.
Ale nie wiem, jaka czekolada, gorzka czy mleczna teraz.
Dajmy chociaż gorzko, może coś.
No dobra, no to dajemy gorzką.
Ale ja ci powiem szczerze, że już czuję, że to będzie oblech, nie?
Dlaczego? Myślę, że po prostu pomidor jest wykorzystywany na tylu polach, że może być słodki. Zdjęcie przedstawiało tylko tyle, że była wsadzona tabliczka czekolady.
Ale ładnie pachnie.
Wydaje mi się, że na jedną zupkę tabliczka jest za duża, dałbym pół.
No to daj pół, ale myślisz, że już?
A dlaczego nie? No dobra, to damy całą. No i teraz pytanie, czy to rzeczywiście ma szansę pyknąć? Nie wiem, no.
Dobrze, sztaba. Mi się wydaje, że to trzeba wymieszać. Ty, jaka się puszysta zrobiła. Masz piękny Romanie? Weźmiesz to, sztaba? Wygląda to ciekawie.
Nie no, wygląda, jakbyś zrobił jakiś taki budyń albo coś, co ma zastygnąć, no. Mus po prostu czekoladowy, no. Tutaj w ogóle nie widać, że tutaj było coś pomidorowego.
Ty, mi się wydaje, sztaba, że pyszne.
Nie wygląda.
Jakbym jadł spleśniałą, zgniłą czekoladę. Serio. To jest dla wariatów, nie? To szkoda, że tu nie ma Krzysia. To jest w ogóle okropne. To jest takie, że nie chcę się o tym opowiadać. To jest syf. Straszne. W ogóle ta czekolada...
To nie może być czekolada gorzka.
Nie, ta czekolada w ogóle wydobyła starość lodówki.
Oj. To jest sposób na wyprodukowanie najgorszej czekolady na świecie. Spróbujemy z połówką mlecznej. Dobra, zaryzykujmy ser w ziołach. Ja wezmę nowy ten.
To jest taka zupa motywacyjna. Ta zupa powinna być motywacją dla ludzi, którzy się martwią, że coś w życiu zepsuli.
Tak, jeżeli martwicie się, że nie wiem, poszła wam dwumasa, turbo albo coś, spokojnie, są gorsze rzeczy na tym świecie.
Tak.
I weźmiemy połówkę mocno mlecznej.
Szczerze, to śmierdzi jak skarpeta. Jak to śmierdzi. A!
<laughs> Dobra, już jej nie gotuj, ona miała tylko się za ten.
Co z nią? Dobra, w tym się da roztopić czekoladę.
No, oczywiście.
Mi się wydaje, że przed nami ten format wymyślił ten Rafatus, Magical, czy jak oni tam mieli? Magical. Nie, nie mówmy, bo dostajemy bana. Iluzjonistal, nie Magical. A, miałem nie mówić.
Ale to wygląda jak popłuczyny.
Jezu.
Uuu.
Jak nie wiecie, jak wygląda zło, to wygląda tak po prostu, nie?
Gwarantujemy doskonały smak bez barwników. No, nie w naszym wykonaniu.
Smakuje jak cebulowa. Co to jest za zupa? Ser wzięła.
Ale tak, ale tutaj czuję cebulę.
Ale jaja. Słodka cebula i słona cebula. Mógłbym znać ludzi, którzy znają ludzi, którym to smakuje.
I ci ludzie siedzą w zakładzie zamkniętym.
<laughs> Tak.
<laughs> Tą zupkę.
Ja bym tą zupę nazwał brak szacunku. No, mnie taka nazwa w karcie.
Tak, ale brak szacunku do czekolady, do zupy i do tego kielicha.
Tak. Do wszystkiego. Co, mam ci dolać?
No.
No to nie, bo dla Romana nie starczy. Chodzi o to, że nasze zdanie musi zostać jakoś...
Skonfrontowane.
Ty z jednego słoja jadłeś dżem, więc temat jest taki, że masz różne...
Ojej.
Jak pachnie?
Tylko podmuchaj, bo...
Jak zupa mleczna z płatkami i Nesquikami.
Co ty gadasz?
O nie. <laughs> Ty czujesz się jak Krzysiu.
No.
Autentycznie się musi tak czuć.
No, tak się czuję, no.
Przesrane. Jezu, czemu ja to całe wypiłem?
Bo dobre.
I co?
Nie, tragiczne.
Ale cebulowa?
Jest słone, mleczne przede wszystkim.
Ty mleczne, no.
Nie polecam.
Nie, to czarne jest potworne. Czarne jest przerażające.
Człowieku, żeby hitem odcinka był ananas z majonezem?
<laughs> A nie, coś jeszcze...
<laughs>
Nie.
No, nic na razie. Internet to ściema.
Czy masz coś dobrego, bo już nie mogę.
Tak, powiem wam tak, czujemy się źle. Ja się czuję tak autentycznie źle. Może dlatego, że to jest drugi odcinek i w sumie już 11. danie.
Ale szczerze, już po tamtym to już wszystko przeżyję.
Przepraszam cię, no nie chciałem brać zdrowych rzeczy, ale wziąłem awokado, bo pomyślałem sobie...
No to ja zjem tą pestkę.
Pestkę. No, pomyślałem sobie, że jest taka rzecz, która na pewno której nie weźmiesz. Mam idealny dla ciebie nalepkę na zegarek. Nie wiesz, która jest godzina?
It's ready to eat time!
<laughs>
Jezus Maria, która godzina? Ready to eat time!
I ciągle wpierdzielasz.
<laughs> Zajebiste.
Dobra. Ty.
Strasznie duża.
No.
Oszukańcza.
Ale kurde, prawie awokado nie ma przez tą pestkę.
A patrzyłeś kiedyś, jak w środku wygląda ta pestka? A więc tak wygląda paskudziak. Jak ten.
Jak jakiś orzech.
Jak kasztan taki niedojrzały.
Jak kasztan. Dobrze. Zdjęcia macie tu. Strasznie niedojrzałe awokado. No nie, no kuźwa, zrobili nas konia.
No to co oni oszukują, że ready to eat kiedy?
One na pewno dzisiaj nie jest ready to eat. Sztaba, słuchaj. Wiesz, o co chodzi? Musisz sobie te awokado zrobić tutaj, nie? Dobra, będzie awokado al dente.
Zakładam, że przepis polega na tym, że z miodem to będzie.
Tak, że trzeba je zmieszać z miodem.
No to tak się wymiesza, no. Ja wiem, że to powinno być taka masa, o to ci chodzi, nie?
No tak jak te guacamole, no.
Ja pierdziu, ale to nie da rady.
Z racji tego, że nie da rady, to mam na to inny pomysł, bo my się nie podajemy, sztaba.
Nadziewasz, moczysz w miodzie.
To ja sobie wleję troszkę miodu.
Awokado przybrało
Ale te niektóre kawałki są takie bardziej miękkie.
słodycz.
Dużo tego nie zjesz, fakt. Ale jeśli z takim niedojrzałym awokado już czuć ok, to ja jestem w stanie uwierzyć, że to będzie.
Aha.
Ja bym to dał to po środku, że może to sobie zrobię.
Po środku, no. Ja ci powiem lepiej.
Jak znajdę <clears throat> prawdziwie gotowe awokado.
Tak. Jest to słodycz. Jest to zdrowy słodycz. My w karcie w Łobaben powinniśmy mieć zdrowy słodycz.
Ale pastę. Najprostsza nazwa to jest miodokado, ale można spróbować jakoś bardziej fancy. Honeycado. Z niedojrzałym jest w miarę, to znaczy, że z dojrzałym będzie naprawdę ok.
Na koniec, lekko to nam osłodziło dzisiejszy odcinek.
Tak, bo to ma potencjał, jeżeli znajdziecie odpowiednie awokado lub kupicie takie i poczekacie kilka dni.
Spróbujcie, naprawdę spróbujcie.
Tak.
To warto, to już wiem, to...
Ja bym to tak dał tutaj.
Mhm.
Tak na zasadzie, że no, jest naprawdę spoko, nie?
Nie schowamy ze stołu, nie schowamy ze stołu. Kochani, kolejny odcinek dziwnych połączeń. Dzisiaj tak lekko ukontentowani, nie tak mocno.
Tak, jak gdyby kanapka bardzo spoko. Tutaj, no niestety ready to eat nie pykło.
Nie, ale to rokuje, to rokuje.
To rokuje, nie?
Zrypało nam to awokado, wiemy, że byłoby dobre. Ale kanapka jest wyborna. Naprawdę tościk jest rewelacyjny. Nie taki naciągnięty, bo nic nie było. Jest bardzo, bardzo dobry. To jest drugi odcinek serii i kolejne powstają już przy współpracy z Wami. I być może to też jest ciekawy blok naszych live'ów, które mają nadejść, ale mamy końcówkę roku tak busy.
A że B i easy, busy.
Busy Top. Taki zespół.
Taki nowoczesny ZZ Top, taki, że troszkę na tą stronę, troszkę na to, no, busy top.
Tak, że on jest ciągle zajęty. Ty, busy top. Wy jesteście zajęci? Nie, to jest Z i on jest B. <laughs> Ty jest najlepszy z nas, busy top.
Busy.
Dobrze, jak zwykle kończymy no, w sposób dla nas naturalny, czyli wielkim cringe'em.
Suchym cringe'em.
Suchym cringe'em.